Witaj. Medytacja zabezpieczająca torus światła. Zacznij, znajdując wygodne miejsce, gdzie możesz usiąść lub położyć się, tak aby Twoje ciało było w pełni zrelaksowane. Zamknij oczy i weź kilka głębokich oddechów. Z każdym wdechem poczuj, jak wypełnia Cię spokój i jasność. Wdech i wydech. A z każdym wydechem uwolnij wszelkie napięcia i troski. Wdech i wydech. Poczuj, jak z każdym oddechem Twoje ciało staje się coraz bardziej rozluźnione, a umysł spokojny i wyciszony. Wdech i wydech. Skieruj swoją uwagę do wewnątrz, do centrum swojego serca. Poczuj, że jesteś gotów, aby stworzyć ochronną aurę energii wokół siebie. Rozpocznijmy medytację, która wzmocni Twoje poczucie bezpieczeństwa, równowagi i harmonii. Wyobraź sobie torus jako matrycę wielowektorową. Zobacz go. Rozciągnij dookoła siebie. Zobacz, jak wpływa do niego energia i wypływa. Energia płynie od góry, prosto ze źródła. Jest nieskończona.
Nakładające się izotopowe matryce wektorowe.
Równowaga wektorowa, harmonia siły życiowej, harmonia sieci siły życiowej, płynąca w kształcie kwiatu życia, powoduje toroidalny przepływ energii. Energia płynie dynamicznie, tworzy sieć, która nas ochrania.
Wypowiedz teraz. Rozświetlam swój torus światłem, jakie stworzył Ojciec, a wszystko, co nie jest zrównoważone, przywracam do pierwotnego stanu. Od teraz jesteśmy pod ochroną światła i sieci torusa. Teraz wypowiedz słowa, skupiając się na centrum. Jestem wszędzie i nigdzie. Jestem niewidoczny. Niech się stanie z mą wolną wolą. Amen. Od teraz za pomocą torusa jesteś jak gwiazda na niebie, jakich są miliardy, bez możliwości odnalezienia. Pamiętaj słowa: ja jestem, jestem wszystkim, a wszystko jest we mnie. Twoje samopoczucie poprawia się. Ciemna energia nie może jej obniżać. Wytwarzaj pole spójności. Roznoś ochronę i czystą energię, doprowadzając do harmonizacji otoczenia oraz świadomości zbiorowej. Zobacz, jak kolektywna rzeczywistość się oczyszcza dzięki Tobie.
I zaczyna otaczać Cię harmoniczność.
Powtarzające się godziny, liczby, to nie jest przypadek. To podnosząca się w Tobie wibracja. Powoli zacznij wracać świadomością do tu i teraz. Weź głęboki wdech. Poczuj, jak Twoje ciało jest pełne jasnej, ochronnej energii, a przy wydechu uwolnij wszelkie resztki napięcia. Delikatnie porusz palcami u rąk i nóg. Przeciągnij się. Poczuj, jak Twoje ciało wraca do pełnej świadomości.
Kiedy będziesz gotów, otwórz oczy, zachowując w sobie to poczucie bezpieczeństwa, wewnętrznej harmonii i spokoju. Pamiętaj, że zawsze jesteś chroniony przez swoją własną energię, otoczony przez torus światła. Jesteś teraz gotów, aby kontynuować swój dzień w spokoju i wewnętrznej sile. Dziękujemy. Ja jestem.